Jeśli chcesz zacząć nowy biznes, paradoksalnie najlepszy sposób na znalezienie pierwszych 5 płacących klientów to wykonanie usługi za darmo. Już tłumaczę. Jeśli to pierwszy biznes, to prawdopodobnie wasza usługa nie będzie jeszcze świetna. To normalne i nie ma w tym nic złego. Po prostu nie było jeszcze czasu, żeby ją udoskonalić. Po pierwsze, darmowi klienci posłużą więc za poligon doświadczalny, żeby udoskonalić to, co robimy, bo najchętniej dzielą się swoją opinią i pomagają nam się rozwijać. Po drugie, kiedy zaczniemy już robić dobrą robotę, chcemy dostać od naszych darmowych klientów ich opinię na nasz temat, podzielić się ich rezultatami i zdobyć wszelkie inne materiały marketingowe, które możemy wykorzystać, aby pozyskać płacących klientów. Będzie to też o tyle prostsze, że darmowi klienci są najbardziej skłonni polecić nas znajomym. Nie będziemy jednak pracować za darmo w nieskończoność. Kiedy już dzięki nim uda nam się znaleźć kilku płatnych klientów, zapytamy ich, czy mają coś przeciwko, żeby zacząć nam płacić tak jak inni. Więcej wskazówek tego typu na playliście Biznes dla początkujących. Świetne miejsce dla osób, które chcą zacząć pierwszą działalność.